Wyobraź sobie poranek, w którym rosa nie schnie, tylko gęstnieje od tententu. A mgła zawisa nisko jak płótno, na którym zaraz ktoś napisze historię ostrzem szabli. Powietrze pod Komarowem pachnie mokrą ziemią, końską sierścią i smarem do C K M ów. W oddali słychać śmiech, ten pewny, drwiący, który od miesięcy unosił się nad stepami wraz z legendą czerwonej konnicy. Sowieci śmiali się z polskich kawalerzystów, mówili o ułanach w kategoriach minionego wieku, jakby z innej epoki. Nie wiedzieli, że w tej mgle, na wzgórzach i w zagajnikach pod Wolicą Śniatycką uśmiech zmieni się w milczenie. To był czas po wielkiej zmianie losu. Po niepowodzeniu pod Lwowem od dwudziestego siódmego do trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pierwsza armia konna Siemiona Budionnego zwróciła się ku Zamościowi, pewna, że tam właśnie odnajdzie dogodne przejście i sławę, która przywróci jej pęd. Zamość stanął jednak jak mur. W bramach i na szańcach miasto trzymał trzydziesty pierwszy Pułk Strzelców Kaniowskich, a ramię w ramię z Polakami trwali żołnierze szóstej Dywizji Strzelców Siczowych pod komendą pułkownika Marka Bezruczki. Ich ciężkie buty wbijały się w ziemię, ich ręce znały zimno karabinowych zamków, a ich oczy patrzyły, jak na południowym horyzoncie zbierają się chmury kawaleryjskich mas. W tym samym czasie polskie dowództwo rysowało na mapach łuk, który miał się zamknąć na przedpolach Zamościa i Komarowa. Mapa szeleściła, ale to ziemia miała odpowiedzieć, czy ten rysunek stanie się losem. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozpoczął się od cichego drżenia ziemi. Jeszcze przed świtem przy Wolica Śniatyckiej wzięły się za kark oddziały, które miały zdecydować o całym dniu. Polska pierwsza dywizja jazdy pod dowództwem pułkownika Juliusza Rómmla wysunęła się do przodu. Jej szwadrony rozwinęły się wachlarzem, a artyleria konna rozpoznała cele w mlecznej poświacie. Po drugiej stronie stały zgrupowania pierwszej armii konnej, czwarte, szóste, jedenaste i czternaste dywizje kawalerii oraz samodzielna brygada, wspierane piechotą, C K M-ami, działami, a w głębi pociągami pancernymi i lotnictwem. Gdzieś wśród sztandarów, wśród czerwonych chust unosili się ich przywódcy. Siemion Budionny o wąsach jak chorągiewki z twardego włosia, Kliment Woroszyłow i Siemion Timoszenko, którzy mieli w pamięci sprint swojej konnicy przez południowe przestrzenie. Nawet korespondent wojenny Izaak Babel próbował złapać w notes słowa i obrazy, nie przeczuwając jeszcze, że zapisze potem groźne oznaki rozkładu po tym jednym dniu. O świcie nikt nie wierzył w rozkład. O świcie królował śmiech. Równocześnie Polacy mieli swój plan, twardy jak grzbiet konia pod siodłem. Generał Władysław Sikorski, dowódca trzeciej armii, zawiązał konnicę Rómmla tak, by nie tylko wiązała przeciwnika, ale i wbijała się w jego boki.
Grupą operacyjną z pierwszą Dywizją Jazdy i trzynastą Dywizją Piechoty dowodził generał Stanisław Haller. Na skrzydłach zamykały się szczęki. Dziesiąta Dywizja Piechoty generała Lucjana Żeligowskiego i druga Dywizja Piechoty Legionów pułkownika Michała Żymierskiego miały zejść jak kurtyny z boków. Nad rejonem działań krążyła siódma eskadra myśliwska. Jej silniki mruczały i tym samym odbierały przeciwnikowi komfort bezkarnego ruchu. Wszystko to miało zadziałać, jeśli wytrzyma czoło i jeśli pęknie nerw, bo wojna to nie tylko linie i ikonki na mapie, to tętno i oddech pod hełmem. Pierwsza dywizja jazdy nie była wielka liczbami, była wielka uporem. Składała się z szóstej i siódmej brygady jazdy, wzmocnionych dywizjonami artylerii konnej i batalionem szturmowym kapitana Stanisława Maczka. To było około półtora tysiąca żołnierzy, około siedemdziesięciu C K emów i szesnastu dział. Do bezpośredniego boju weszło sześć pułków jazdy. Przeciw nim na polu pod Komarowem stanęło około sześciu do siedmiu tysięcy żołnierzy czerwonej kawalerii. Około trzydziestu jeden do pięćdziesięciu dział, około dwustu siedemdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu C K emów. W całej armii konnej etat mówił o kilkunastu tysiącach szabel i dziesiątkach środków wsparcia. Rachunek był prosty i bezlitosny. Dwadzieścia radzieckich pułków jazdy przeciwko sześciu polskim. Czasami świat nie słucha rachunków, ale zawsze ich słucha nerw. Zanim padł pierwszy rozkaz szarży, szósta dywizja kawalerii po swojej stronie i polska siódma brygada jazdy po swojej patrzyły na siebie przez jar i mokre łąki. Rotmistrzowie i porucznicy brali głęboki oddech. Kto zacznie? Kto wciągnie drugiego w ruch, którego nie zatrzymasz? Kto pierwszy porzuci śmiech i poczuje ciężar ciszy? Jeśli ta historia poruszyła cię choć trochę, zostaw ślad po sobie. To pomaga nam opowiadać kolejne zapomniane losy. Dla tych, którzy wciąż wierzą, że pamięć ma znaczenie, kliknij subskrypcję. Wracamy do historii, o których inni milczą. Rano najpierw huknęła artyleria, krótko jak zaciśnięte pięści. Siódma Brygada Jazdy pułkownika Henryka Brzezowskiego przyjęła na siebie impet jedenastej Dywizji Kawalerii pod Wolicą Śniatycką. To były starcia na wyczucie, półwzrokiem, w zrywanym dymie, z końmi zdyszanymi do potu. Polacy weszli twardo na wzgórze dwieście pięćdziesiąt pięć, ten kawałek ziemi, który otwierał i zamykał pole widzenia. Zdobyli je, bo wiedzieli, że w tej bitwie widok to broń. W odpowiedzi poszły kontrataki, wielokrotne, zamaszyste, cwałem. Jakby czerwone formacje chciały zepchnąć całą tę górkę, jakby chciały przesunąć krajobraz.
Artyleria konna i C K M-y gryzły ten ruch, strzępiły go, ograniczały manewr bolszewików. Ale cena była wysoka. Dziewiąty pułk ułanów, młodzi i doświadczeni razem, walczył raz w siodle, raz pieszo, jakby tańczył na ostrzu. Zostawiał na trawie ślady krwi i potu, których nie pokaże żadna mapa. Gdzieś za garbem ziemi pułkownik Juliusz Rómmel przesuwał spojrzenie od baterii do szwadronu. Układał w głowie krawędzie kleszczy. Wiedział, że sama obrona nie wystarczy, że trzeba wbić hak oskrzydlenia w kierunku Niewirkowa. Na prawo wchodziła w ruch szósta Brygada Jazdy pułkownika Konstantego Plisowskiego, pierwszy pułk Ułanów Krechowieckich, dwunasty pułk Ułanów Podolskich i czternasty pułk Ułanów Jazłowieckich. Nazwy jak rozdziały pamięci, które miały dopisać tu jeszcze jedną stronę. Wchodzili kolejno do walki, jakby ktoś otwierał trzy ciężkie drzwi, każde na inną salę bojowego tumultu. Na wzgórzu dwieście pięćdziesiąt pięć ziemia była śliska od rosy i prochu. Ułani trzymali cugle lewą ręką, prawą zaciskali na broni. Konie parskały parą, a w uszach brzmiało krótkie, pospieszne komendy. W lewo, ognia, w siodła. Na przeciwległej stronie czerwoni dowódcy patrzyli przez lornetki, widzieli tę upartość jak czarną nitkę, którą nie daje się przeciąć. Śmiech, który jeszcze rano był głośny, zaczął się jąkać. Około południa przeszedł przez pole cienia głos artyleryjskiej salwy, która odwróciła kilka końskich łbów i zagłuszyła ułomny śmiech. Rómmel wysłał rozkazy w kierunku Niewirkowa, by przerwać drogi odwrotu, by przeciwnika zmusić do zejścia w lasy Wolicy Śniatyckiej. Baterie konne zmieniały stanowiska, brzęczały uprzęże, a konie stawiały kopyta w nowych kolejnach. Zmiany kierunków szarż, krótkie, wymierzone, cięły radzieckie zgrupowania jak kreski kreślone na żywo. Szósta, jedenasta, czternasta, te liczby nazwane dywizjami zaczęły czuć ucisk, którego nie łagodził rozkaz, bo to nie był ucisk w rozkazie, lecz w płucach. W tej godzinie dziewiąty pułk ułanów płacił najdrożej. Straty narastały, kulom kończyły się łzy litości, a szeregi przerzedzały się jak trawy pod ostrzem kosy. Około południa nikt nie liczył już nabojów. Liczyło się tylko, czy utrzymasz cugle i kierunek. A jednak polskie C K M-y milczały tylko po to, by znów ryknąć, a artyleria podawała ogień jak lekarstwo, gorzkie, ale ratujące. Z boku, pośród tumanów kurzu, widać było wreszcie ruch większy, cięższy, jak fala, która wraca. Niespodziewane uderzenie szóstej dywizji kawalerii budionnowców ruszyło pod wieczór, jakby cała armia zebrała się do jednego rozpaczliwego zamachu. To był moment, w którym zwykły żołnierz czuje wagę dnia w nadgarstkach.
Rotmistrz Kornel Krzeczunowicz z ósmego Pułku Ułanów usłyszał tylko krótką komendę i ciszę we własnej głowie, tę ciszę, w której mieści się cała odwaga. Szwadrony pękły do przodu. Szarża, która poszła w tę falę, była bardziej rysą niż ruchem. Ósmy Pułk Ułanów wbił się tam, gdzie szyk bolszewicki miał łączenia, tam, gdzie węzły wiążą płótno sztandaru. W jedną chwilę to, co wyglądało jak mur, okazało się ekranem. Polskie lance i szable rozsunęły zasłonę. Szósta dywizja kawalerii pękła w polu jak nadmuchany worek uderzony pazurem. Z lewej strony posypały się C K M-y z łóż, z prawej zniknęły sylwetki chorążych. W zgiełku walk Polacy dopadli taborów i samochodów. W ręce wpadł nawet samochód samego Siemiona Budionnego, absurdalny trofeum w miejscu, gdzie do niedawna rządził tylko kurz i para z końskich chrap. Śmiech ten poranny uwiązł w gardłach. Zapadło milczenie, ciężkie jak kaptur. Zmrok spadał szybko, gasił kolory i różnice. Kiedy polska kawaleria miała ochotę gonić dalej, kiedy serca były szybkie i ręce gotowe, przyroda zamknęła dzień. Zapadł wieczór, który przyniósł ulgę i niedosyt. Nie było pełnego pościgu. Zmęczenie, rozproszenie sił, opóźnienia piechoty, ta proza wojny, która nie zna patosu, sprawiły, że kocioł nie domknął się całkiem. Sygnały zatrąbiły do zbiórki. Polacy widzieli granice pola, ale czuli też, że to, co najważniejsze, już się stało. Śmiech został na trawie, a na jego miejscu leżało milczenie. Noc zabrała dymy, ale zostawiła cienie. Pierwszego i drugiego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku osłabiona pierwsza armia konna zaczęła cofać się przez Hrubieszów. Był to odwrót uporczywy, jakby nie chcieli przekonać się, że pęd to już nie pęd, a tylko kurz. Polskie działania manewrowe i pościg, nawet jeśli nie tak gromkie jak pod wieczór, z dnia na dzień odbierały konnicy zdolności bojowe. We wrześniu całą tę armię, która miała być młotem rewolucji, wycofano z frontu. Budionnowcy, którzy jeszcze niedawno gardzili polskimi szwoleżerami, teraz szukali w drogach linii, która już nie była ich. Gdzieś w notatkach Izaaka Babla pojawiły się słowa o groźnych oznakach rozkładu. To nie był tylko opis żołnierskiego krajobrazu. To był zapis, jak śmiech zamienia się w milczenie. Na polskich karkach czuć było także ciężar dnia. Straty były realne jak metal. Po stronie bolszewickiej w samym boju padło około tysiąca pięciuset ludzi. Po stronie polskiej zabitych i rannych było około trzystu, co stanowiło około dwadzieścia procent stanu pierwszej dywizji jazdy, a do tego około pięciuset koni, bez których żaden szwadron nie jest sobą. Największe straty poniósł dziewiąty pułk ułanów, około stu dwudziestu zabitych i rannych.
Każda z tych liczb jest twarzą, głosem, pismem, listem, który nie dotarł. Każda z tych liczb kończy się ciszą, a przecież wynik taktyczny nie zostawia wątpliwości. To było zdecydowane zwycięstwo pierwszej dywizji jazdy. W polu rozbito dwie dywizje jazdy Konarmii i zepchnięto pierwszą armię konną do odwrotu pod osłoną zmroku. Pełnego okrążenia nie było. Rozproszenie, zmęczenie, opóźnienia piechoty potrafią zamienić plan w szkic. Ale nie trzeba było domkniętego kotła, by zrozumieć, że południowy front przechylił się na stronę, której jeszcze niedawno odmawiano sił. Ten dzień miał też znaczenie większe niż jeden szwadron i jedno wzgórze. Komarów okazał się największą bitwą kawalerii w całej wojnie polsko-bolszewickiej. Był punktem zwrotnym na południu po Bitwie Warszawskiej. Po tym dniu pierwsza armia konna utraciła inicjatywę zaczepną. Jej manewry na polskim froncie zakończyły się. W pamięci żołnierzy i dowódców zapisał się rytm: śmiech na początku, milczenie na końcu. I tu trzeba zatrzymać się przy micie, który lubi przesłaniać prawdę jak kurz na szybie. Opowieść o ułanach, którzy szarżują na czołgi, nie należy do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Nie ma potwierdzenia także dla kampanii roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Ten obraz został stworzony przez nazistowską propagandę Goebbelsa, dokarmiony relacjami niektórych korespondentów, jak choćby Indro Montanellego po starciu pod Krojantami, a potem trwale utrwalany w propagandzie powojennej i kulturze masowej. W realiach roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego polska kawaleria walczyła przede wszystkim pieszo, z bronią przeciwpancerną i wsparciem artylerii oraz broni pancernej. Szarże wykonywano na nieokopaną piechotę, na kolumny marszowe, na kawalerię, kiedy szybkość i odwaga mogły przechylić szale. Obraz szarż na czołgi to nie pamięć. To mit, który brzmi głośno, by zagłuszyć fakty. A fakty lubią mówić ciszej, ale dobitniej. Wróćmy więc do tamtego poranka i zapachu mokrej ziemi. Wróćmy do wzgórza dwieście pięćdziesiąt pięć, na które wbiegali ludzie i konie, jakby chcieli wskoczyć na wóz historii. Wróćmy do rotmistrza Kornela Krzeczunowicza, który w jednej sekundzie zamienił niepewność w ruch, i do pułkownika Juliusza Rómmla, który układał szarże jak klocki o różnych kształtach. Pomyślmy o generale Władysławie Sikorskim i jego planie, o generale Stanisławie Hallerze, który spinał baony i szwadrony w jedną pięść, o generale Lucjanie Żeligowskim i pułkowniku Michale Żymierskim, którzy mieli domykać skrzydła. Pomyślmy o kapitanie Stanisławie Maczku i jego batalionie szturmowym, który był jak gwóźdź wbijany w deskę ruchomej bitwy. To są ludzie i ich wybory, a nie opowieści wrogiej propagandy. Perspektywa drugiej strony jest równie ludzka.
W zasypianym obozie po bitwie siedzieli oficerowie pierwszej Armii Konnej. W ich palcach drżały papierosy, w ich głowach dudnił tentent, który przeobraził się w ucieczkę. Woroszyłow i Timoszenko zaciągali się dymem, jakby chcieli zasłonić pamięć o popołudniu. Budionny, który jeszcze wczoraj był cieniem legendy, dziś patrzył na mapę bez połysku. Gdzieś w notesie Izaaka Babla pojawiał się zapis o rozkładzie, który nie był tylko metaforą. Żołnierze patrzyli na trawę, a trawa patrzyła na nich. Nikt już się nie śmiał. Kiedy opowiada się tę historię, łatwo ulec pokusie triumfu. Ale prawdziwy sens zwycięstwa pod Komarowem to nie odurzający okrzyk, tylko spokojny oddech ludzi, którzy już wiedzą, że zrobili co trzeba i zapłacili ile trzeba. Kiedy słońce zachodziło tamtego wieczoru, a konie chłeptały wodę z kałuż, ktoś powiedział ciszej niż zwykle, było warto. Ten szept przykrył śmiech, który przyszedł z daleka i zostawił milczenie, które nie jest pustką, lecz pamięcią. Ile razy jeszcze wróci ten motyw? Śmiech, a potem milczenie. Zaczęło się od drwiny. Polska jazda, szable, lans. A przecież to wiek maszyn. Skończyło się na ciszy. Samochód Budionnego, zdobyty pośród zgiełku, zgaszony silnik, który nie miał już dokąd mknąć. Zaczęło się od przewagi liczb. Dwadzieścia pułków radzieckiej jazdy przeciw sześciu polskim. Skończyło się na woli ruchu i cięciu w jedną dobraną sekundę. Zaczęło się od mgły. Skończyło na przejrzystym niebie września, pod którym kolumna odwrotowa znaczyła drogę przez Hrubieszów. Taki jest rytm tej opowieści. Dziś, kiedy mijasz ciche pola wokół Komarowa i Wolicy Śniatyckiej, kiedy widzisz łagodne wzgórze dwieście pięćdziesiąt pięć, możesz mieć wrażenie, że nic tu się nie wydarzyło. Ale jeśli staniesz na chwilę, usłyszysz skrzypienie skórzanych rzędów i stuk kopyt, które przyszły tu dawno temu. Zobaczysz młodych chłopaków z dziewiątego pułku ułanów i spłowiałe kokardy na czapkach sotni, które dystyngował pot i kurz. Usłyszysz szept: nie mów o czołgach. Mów o ludziach, ruchu, planie i odwadze. Mów o tym, że najpierw był śmiech, a potem milczenie. Komarów nie jest tylko rozdziałem w książce, nie jest tylko statystyką strat i liczbą trofeów. To próba, w której przeszłość patrzy nam w oczy i pyta, czy rozumiemy ciężar prostych słów. Wytrwać, związać przeciwnika, oskrzydlić, przełamać, utrzymać, odsunąć. To była bitwa, która nauczyła, że nawet przy ogromnej dysproporcji w broni maszynowej i artylerii, nawet przy przewadze liczebnej przeciwnika, można znaleźć tę jedną szczelinę, w którą wchodzi cały dzień i cały los.
Tamtego wieczoru, gdy kurz opadł, polska kawaleria nie stała się piękną legendą dlatego, że była dawna. Stała się legendą dlatego, że była skuteczna. Jeśli chcesz, by te głosy nie zamilkły, zostaw komentarz. To dzięki wam ta historia żyje dalej. Niech ta opowieść nie zniknie w ciszy. Subskrybuj, by pamięć nie zgasła. Dziękujemy, że słuchasz. Dla takich jak ty warto wracać do historii.